Yes, mamacita! Nice view, wow. W stronę słońca. Rozpędzeni tak bez końca. Biegniemy w stronę słońca. Mam dosyć życia. A! Nie! Chciałam udawać tylko! Ups. Myślałam, że ktoś... Gdzie jest bohater, który mnie miał uratować? Który miał mnie wyciągnąć z tarapatów. Nie ma, jestem zdana sama na siebie. Parkour.
Wchodzę do ciebie do sesji już.
Yeah.
Przerzuć Kaca i Egzo, bo nie grają z nami.
Patrzcie. Tak się wożę. Ło, kurde! Czekaj, bo umarłam. Muszę zejść z...
Halo?
Już, czekaj, tylko idę w bezpiecznym... <laughs> Wszyscy tylko what the hell? Co ta laska robi? Mamacita rządzi miastem. Gdzie? Uuu, Filus. Jak pomachać do ciebie? Mogę mu faka jakoś pokazać, czy coś? Czym to się robi? Ej, jak mu coś pokazać? On do mnie macha, a ja jakąś taką wrogą postawę przyjęłam. <laughs> On pokazuje na mnie palcem. Co mnie palcem wytykasz? Czekaj. Poddaj się.
No to sobie już czerwony ten znaczek nam zrobię.
Poddaj się.
Podam, podam.
Ręce do góry.
O kurde, słyszę
Ręce do
To jest
podwójnie.
góry.
Kasia.
Ty!
Oczywiście.
Gdzie jest mój insurgent?
Rzuć broń.
Naturalnie.
<laughs>
Ja mam teraz pada, to ja nie wiem, na którym się będzie gadać w grze.
Kto cię ubierał? Jacykow chyba. <laughs>
Uuu, w stroju Batmana. Co to się stało?
Co tu się wydarzyło?
Cóż to za hejt?
Kurde.
<laughs>
Poleciał hejt, że się ubiera, że Jacykow go ubierał i nagle wybuchło wszystko. <laughs> Tak.
Ty, Kilu.
Ale jak kocica wchodzę na ten dach. Wow.
Upewniam się, że już tak.
Parkour. A ja robię parkour. Patrzcie, przeskoczę na ten drugi dach. O, wow, wow, co za wślizg!
Ja idę wyrwać...
Jeju.
Wpadam wyrwać jakieś lochy moją furą, kurde.
I ja teraz ćwiczę kondycję swojej postaci. Niech robię taki parkour. Wow, tu się jakaś rozruba dzieje. Idziemy popatrzeć. Poróbmy foteczki. Jezus Maria. Co to za samochód widmo? Ja się nie wsiadam, uciekaj. A! Jaka bryka.
No, dotknąłem ich!
Kilo?
Dobra, odjeżdżam. <laughs> Zabrałam jego furę, uciekam.
Co tu się dzieje? Ile wsiadło, kurde.
Wow, wow, wow. Jak zamknąć tę deskę?
Kilu źle zaparkował.
Tą maskę jak opuścić? O, dobra. <laughs> Wozimy się jego furą. Ups.
No jeszcze mnie, kurde, no i co? I policja przyjechała mnie tylko i teraz ma jakiś sapy do mnie. Strzela do killa moim różowym dildosem.
Ja tym strzeliłem?
Możecie zaprosić mnie na napad. Może mam jakieś zleconka. Zobaczmy.
Co, no czemu oni do mnie strzelają, jak ja tylko, kurde, racą na tego zeszam?
Martin mnie tylko zaprasza na coś. Ewakuacja i naboje na wagę złota. To nie. O nie, Filus przyjechał odzyskać swoją furę, zwiewam.
Tyle, że
Wow, co was tak dużo tutaj?
Co to za fura jest w ogóle? Nie wiem, helikopter jest.
Ale drift, patrzcie. Dobra, wyścigi, robimy wyścigi. Ja myślę, że ja mam najlepszą furę.
Jak ładnie strzelam w twojej ekipy.
<laughs> No, tylko opony
Wsiadaj, Filus, uratuję cię.
Ej, co mi się stało z kołami?
Nie.
Muszę sobie na furę zarobić w tej grze.
Ja palę
Jezu, jaka rozruba, patrzcie, co tu się dzieje. Jaki gang, kurde.
Co tam w końcu?
Jeszcze
Filus tam już wszystko mu jedno wsiadł ze mną, nie?
patrz, wszystkie cztery miałem kurde.
Chyba opon nie mam. Ej, sorry, nie mam opon. Jadę
Policja, przesuń
Hehe, hehe.
tyłem.
się. Nie wiem, ja driftem kurde przejadę.
To ty mi zestrzeliłeś opony, ty gnojcu.
To nie ja. To kilo rozwala wszystkim opony.
Co ty zrobiłeś?
A ty ja ciebie zestrzeliłem?
No zestrzeliłeś mnie. Gdzie oni są?
Tak robi się, ma 5,5 miliona jeszcze. Tylko że ja płynę.
To twoja wina.
O nie, Filus, o nie.
<laughs>
Ej, ja bym zrobił hejt na niego.
Szkoda, że to nie doleciało.
Dzwonię po insurgenta.
To czekaj, czekaj, patrz, patrz. O, kasku! Hej, kasku.
Nie? <laughs> Patrzyłem w tył.
Łap to!
Łap oddech, łap oddech. Ale ma pomysła! Chwila.
Łap granat, łap granat. Uhuhu. A!
Dawaj mnie tutaj.
Policja mnie goni.
Nie!
Dobra. Policja mnie goni. Ło, to hell, co to było?
Powiem tak ogółem, nie?
Wsiadam, nie wiem do kogo tu. Z jaką różową spluwą, gościu.
Dawaj, podwieziemy po moją...
Dobra, Rafael, wieź mnie.
<laughs> No co? Jadę, kurde, po insurgenta, idziemy, kurde, zrobić burdel.
Cześć, cześć, ludziska. Jedna wielka rozruba się tu dzieje. Zostałam porwana! Chłopaki, ratujcie mnie!
Kilo przykro mi.
Co?
Ej, ratujcie mnie, ktoś mnie porwał. I ma różową koszulę i różową spluwę.
Ej, no co jest?
Boję się.
O kurde.
Kurde, wypadł mi z tym.
Przejmijcie mnie. Widzicie, gdzie jestem? Patryk. Trzeba mnie odbić, halo.
Dobra, to ogółem powiem tak.
Trzeba mnie odbić.
Gdzie ty jesteś?
No, kilo.
Musisz mnie ratować. Czekaj. Dobra, zwiewam. Zwiewam. O!
<laughs> Co ty?
The hell! A już myślałam, że mi ofiarował swoją furę. Ja za bardzo wierzę w dobro innych ludzi.
O nie. O ku...